Chciałbym Wam pokazać kolejny przykład budżetowego laptopa, w którym wymieniony został dysk HDD na jednostkę SSD. Tym razem jest to laptop od producenta Lenovo, seria IdeaPad, model 320-15IAP. Na pokładzie tego laptopa znajduje się procesor Intel Pentium N4200. Układ graficzny jest tutaj zintegrowany z procesorem i to jest Intel HD Graphics 505. Mamy 4 GB pamięci operacyjnej RAM. No i w tej chwili znajduje się tutaj na pokładzie dysk od producenta Western Digital, seria WD Green, pojemność 240 GB. No i zobaczcie po takiej wymianie dysku, jak szybko teraz ten laptop się uruchamia. No i w tym momencie mamy urządzenie gotowe do pracy.